Siemanko widzowie, z tej strony Babliks. Dziś długo wyczekiwana przez was recenzja filmu Jak wytresować smoka 3 Ukryty Świat. Tak. Sorry, że nie był, wiem, nie hejtujcie mnie. Wiem, że to miało być 7 miesięcy temu, ale no po prostu miałem inny materiał na głowie. Jeszcze przed wakacjami miałem szkołę i byłem w czwartej klasie i to była dosyć trudna klasa, przynajmniej dla mnie. Ale teraz z racji na to, że kończą się wakacje, to a planowałem zrobić właśnie recenzję Jak wytresować smoka 3, to uznałem, że nie ma na co czekać, bo no do trzeciego, do drugiego mam rozpoczęcie roku szkolnego, więc zostało tylko trzymać kciuki na strajk. Tak. To jakby co drugiego jak wrócę z rozpoczęcia roku, to wtedy będą plany, ale na jak będzie wyglądać mój kanał do końca roku szkolnego. Okej, więc w skrócie przedstawmy fabułę. I żeby nie było, jeśli ktoś jakimś cudem nie widział tego filmu, to zaznaczę, że pierwsza część recenzji, że pierwsza część tej recenzji będzie bez spoilerów, a druga będzie ze spoilerami, więc zaczynamy recenzję.
Znajdź swoje miejsce. Smoczy świat, więc to prawda.
A to jego władca.
Masz rację, Mordko. Już czas. Jak wytresować smoka 3?
To, ale w skrócie sobie przeczytam fabułę. Jak wytresować smoka 3 to trzeci film z serii Jak wytresować smoka i jak mówi sam twórca, to ostatnia część. Sorry, musiałem przerwać, ale moja mama do mnie dzwoniła. Dobra, to film opowiada o czkawce i Szczerbatku, którzy chcą zrobić, opowiada o Szczerbatku, który znajduje sobie białą furię i w której się zakochuje, a jak powiedział, no i pojawia się Grimmer, który chce zniszczyć, znaczy który chce za wszelką cenę zabić Szczerbatka i że właśnie to on wybił wszystkie czarne furie, raczej nocne furie, przepraszam, bo dawno nie oglądałem wszystkich trzech części.
To wracając do tematu, to... No i Czkawka chce, żeby jego ludzie i ich smoki zamieszkały w tym ukrytym świecie. Tyle by za bardzo nie zdradzić, by w tej części nie zdradzić spoilerów. W drugiej części, która będzie później, to będą spoilery. To tak. Jak chodzi o ogólnie sam film, to mi się bardzo podobał, no. Popłakałem się pod koniec, ale tak, żeby nie spoilerować, nie będę mówić, dlaczego się popłakałem. Ale na serio. Naprawdę to epicki finał, jak było w pierwszym zwiastunie. Pamiętam jak to było przed kinem, że... Pamiętam jak to było przed kinem, że... Pamiętam jak to było przed kinem. Dobra, no naprawdę świetny film. Jak chodzi o wątki postaci, to... Jak chodzi o ogólnie wątki, to mi się podobały. No ogólnie mogłem... No ogólnie jak dla mnie ten film za bardzo nie ma minusów za bardzo. Akurat za... Później opowiem w szczegółach. Tak, to... Animacja jest dla mnie jest w sposób fantastyczna. Jak dla mnie, no po prostu świetna. To jak chodzi o... No akurat... No akurat wątek... No akurat no ogólnie wszystko w tym filmie mógłbym robić dobrze. Akurat pamiętam, jak czekałem na ten film z 5 lat. Od praktycznie Jak Wytresować Smoka 2 to naczekałem na trójkę. Naprawdę świetny film. Okej, to już sobie pogadaliśmy o części bez spoilerów, to czas na część ze spoilerami, więc jeśli nie widzieliście filmu, choć wątpię, to już wyłączcie ten materiał. Okej, to jak chodzi o Glimmera, to jego wątek jest świetny. Ale jest coś, co właśnie może nie pokazać zapowiedź, jak wytresować Smoka 4. Że Glimmer potem wpadł do... Że jak myśleliśmy, że już Czkawka zginie, gdy spadali do wody, to jak Czkawka został uratowany przez Szczerbatka.
I następnie po prostu Glimmer spadł do wody, ale co jeśli Glimmer się nie utopił? Hmm? Czyżby jak za Smoka 4 zostało potwierdzone? Okej, to potrzebam kolejny zwiastun. Chodzi. Otóż może teraz opowiem trochę o zakończeniu. No po prostu popłakałem. Otóż zakończenie było takie. Czkawka mówił, bo wszyscy wikingowie z Berku uznali, że smoki powinny być wolne od ludzi, dlatego no puszczają ich wolno. I smoki odlatują. Następnie widzimy nowy Berk. No i widzimy potem ślub Czkawki i Astrid. I ogólnie wtedy się popłakałem. Pamiętam jak dziecko przede mną pytało swoją mamę, gdzie jest Szczerbatek. W sumie właśnie trochę, no po prostu nie wiem, co powiedzieć. Ale ogólnie trochę było śmieszne. Trochę byłem tak, trochę cringe, bo no, na jednym z filmów, na filmie Kushiego o historii PokeTuber powiedział, że raz jedno dziecko do niego powiedziało Soshibo. Okej. Okej, ale jak chodzi o samo zakończenie, to ono wyglądało tak. Widzieliśmy czkawkę z brodą i okazało się, że praktycznie cała trylogia to była po prostu historia czkawki, który opowiadał o tym swojemu synkowi i też pewnie swojej córce. I widzimy Astrid, która po prostu no jest z córką, no i następnie widzimy, no i następnie oni wlatują w pewną mgłę i okazuje się, że tam znajdują się dzieci, trzy dzieci, znaczy trzy dzieci Białej Furii i Szczerbatka. Następnie nie wiem, skąd bierze się Wichura. No i następnie Czkawka mówi, że kiedyś smoki powrócą. W sumie to też mogło zapowiadać czwórkę. Ale proszę, DreamWorks, nie róbcie jak Wytresować Smoka 4. Przecież trójka to była idealna. To tak, jak chodzi o ocenę, no jak chodzi o ogólnie Ale no ogólnie po prostu ten film był świetny. Jak taka moja ocena, to spokojne 10 minus na 10, bo jakoś mi, nie wiem czemu, ale coś mi zabrakło. Okej, więc jeśli odcinek wam się spodobał, pamiętajcie, by zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję. Okej, no to pa!